Telewizja Maksymilian, Piotrek Dobrowolski. Dlaczego, proszę pana, przychodzimy na groby?
Na groby przychodzimy po to, aby wspominać najbliższych, modlić się za nich, żeby otrzymali zbawienie wieczne, żywot wieczny. No, pamięć o zmarłych to jest coś najważniejszego dla człowieka, który jeszcze jest tu na ziemi. No, inaczej nie można. No.
Oni potrzebują pomocy, tak?
Tak, dokładnie. Oni potrzebują pomocy. Jeśli my nie będziemy się modlić za nich, to i za nas, którzy my też umieramy, też umrzemy, też nie będzie się miał kto modlić. Także to powinno być podstawą człowieka wierzącego w Boga.
Może zmarznięci, może już przemoknięci. Ofiarujmy to wszystko za nich. I nie żałujmy im pamięci, a przede wszystkim nie żałujmy im modlitwy, a zwłaszcza mszy świętych, odpustów, które w tej oktawie będziemy mogli zyskać każdego dnia, wypominek naszych nawróceń. Nie wystarczą, jak podpowiada nam dzisiaj zatracający orientację na wiarę współczesny świat. Kwiaty, znicze, piszczałki, trąbki. Nie wystarczą. To nie wystarczy. Trzeba dużo modlitwy, dużo modlitewnej pamięci. Tego oni oczekują od nas.
Właśnie ksiądz prałat Kucharski w czasie homilii powiedział, że no nie znicze, nie kwiaty są najważniejsze, tak?
Dokładnie, dokładnie. Najważniejsza jest modlitwa, bo to jest dla nich to jest jak dla nas jakieś największe lekarstwo.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Miałem przyjemność rozmawiać z...
Z Markiem Ochmanem.
Dziękuję pięknie.